Bardzo chętnie co roku uczestniczymy w tym. Ja zawsze od naprawdę paru lat i w poprzednich klubach też to robiliśmy i zawsze z miłą chęcią pomagam.
Robiliśmy zakupy dla potrzebującej rodziny. W tym roku, jak co roku, <laughs> wystartowaliśmy z programem Szlachetnej Paczki, która pomaga potrzebującym rodzinom i znaleźliśmy darczyńcę. Ogłosi Skra Bełchatów postanowiła nam pomóc, z czego jesteśmy bardzo dumni i bardzo się cieszymy. Chcieliśmy podziękować wszystkim, którzy są zaangażowani w ten projekt.
Bardzo fajnie, że klub organizuje takie akcje. My, jak widać, chętnie w tym uczestniczymy i, i naprawdę cieszymy się, że, że możemy pomagać, bo dla nas to, to nie jest nic trudnego przyjść tutaj, poświęcić trochę, trochę czasu, a, a tej rodzinie na pewno sprawimy dużo radości.
Zawsze e, opisy są dostępne <clears throat> na stronie internetowej Szlachetnej Paczki i można sobie wybrać na przykład rodzinę, której chcemy pomóc i można wybrać sobie region, tutaj akurat jest Bełchatów i w tym roku były opisy rodzin na Bełchatowie i gdzie można było spełnić oczekiwania, potrzeby tych rodzin potrzebujących, tak? I Skra zrobiła to świetnie, cel, celując w dziesiątkę dosłownie.
Były i chemia, i żywność, i kołdry, poduszki, i takie artykuły tak naprawdę żadne niewymyślne, pierwszej potrzeby, których używamy na co dzień i to na pewno się przyda tej rodzinie.